Szłam korytarzem uczelni i nagle zobaczyłam Darka, moją sekretną miłość. Nigdy wcześniej nie zwracał na mnie uwagi, a teraz idzie do mnie. Usłyszałam: Susan, chodźmy dziś na kolację. Co? Nie mogłam nawet marzyć o czymś takim. Serce przyspieszyło i wstrzymało oddech. Tak, Darek, zgadzam się. Od razu rozległ się chichot tłumu i Darek nazwał mnie grubaską. I lepiej mnie siedzieć w domu, niż chodzić po restauracjach. Szymona pojawiła się znikąd. Przytulił ją i wyzywająco pocałował ją w policzek. We łzach wybiegłam z uczelni. Jacy wy jesteście okrutni! Płakałam przez cały wieczór, a potem nagle dotarło do mnie. Czas się zmienić. Przestać być pośmiewiskiem dla wszystkich. Schudnę i będę jeszcze fajniejsza niż ta Szymona. Następnego ranka poszłam do parku poćwiczyć i pobiegać, ale po treningu ledwo mogłam poruszyć nogami i byłam nieznośnie głodna. Wydaje mi się, że nie nadaję się na treningi. Nie mogę tego zrobić, muszę poszukać innego sposobu, by schudnąć. W drodze do domu na ławce zobaczyłam chłopaka, który otworzył pudełko z pizzą i... Zjesz to wszystko sam? Nie zdając sobie sprawy z tego, co robię, rzuciłam się na pizzę. Chwyciłam ogromny kawałek i połknęłam go prawie bez żucia. Tak poznałam Olivera. Okazuje się, że on też marzy o zgubieniu wagi, więc zróbmy to razem. Będziemy się wzajemnie wspierać i motywować. Następnego dnia na treningu było więcej zabawy, ponieważ nie umierałam ze zmęczenia sama, tylko razem z Oliverem. Zamiast pizzy jedliśmy seler i brokuły, a do porannego treningu dodaliśmy aktywne wieczorne spacery. Waga pokazywała, że to zadziałało. Fajnie! Wkrótce stanę się ślicznotką i wszyscy będą zaskoczeni. Koledzy również zaczęli zauważać zmiany. W jadalni zwracali uwagę, że jem warzywa, a nie udkę z kurczaka w cieście, jak zwykle. Nagle spotkałam się z Darkiem. Podszedł do mnie z uśmiechem i zapytał, czy naprawdę tracę na wadze. Skinęłam niepewnie głową. A potem głośno się zaśmiał i powiedział: tylko nie zeżrij mi z głodu. Wyskoczyłam z krzesła i poczułam, że ziemia ucieka spod nóg. Płakałam i próbowałam uciec, ale chłopaki złapali mnie i założyli na głowę kosz na śmieci, mówiąc, że to ja jestem śmieciem. Jesteście skurwysynami, nienawidzę was. Płakałam przez cały wieczór i nie poszłam na spacer. Oliver przyszedł do mnie. Opowiedziałam mu o tym wszystkim, co się stało, a potem stwierdziłam, że od dziś piję tylko wodę i smoothie. Waga znikała szybko, ale Oliver pozostawał w tyle, ponieważ nie mógł całkowicie bez jedzenia, męczak. Traciłam kilka kilogramów dziennie. Już nie pozwolę na kpiny. Po kilku miesiącach z trudem rozpoznałam siebie w lustrze. Kurczę!
Kupiłam obcisłą ładną sukienkę i przyszłam w niej na studia. Chłopaki zwijali głowy i gwizdali. Tak to jest być ładną dziewczyną. Poczta uczelni przekazywała mi dziesiątki listów od fanów i dostawa kwiatów często przychodziła do domu. Oliver i ja ponownie przeczytaliśmy wszystkie pocztówki, mając nadzieję, że jedna z nich będzie od Darka. Jeszcze będzie żałował tego, co mi powiedział. Wkrótce historia się powtórzyła. Szłam korytarzem i nagle go zobaczyłam. Nerwowo zagryzł wargę i poczuł się wyjątkowo niepewnie, ale mimo to powiedział: chodźmy wieczorem na spacer. Na spacer ze mną? Zwariowałeś. Spójrz na swój brzuch, jest jak galaretka. Twój los to Szymona, który również nie zaszkodzi schudnąć. Tym razem śmiali się nie ze mnie, ale z Darka. Wydaje mi się, że staje się popularna. Muszę kontynuować dietę i trening. Oliver nie poparł mnie i powiedział, że wystarczy chudnąć, bo inaczej zaczną się problemy zdrowotne. Po prostu zazdrościsz i sam nic nie możesz. Jak śmiesz mnie powstrzymywać? Nie rozumiesz, jak to jest, gdy wszyscy wokół ciebie śmieją się i szturchają palcem. Jak śmierdzi wiatru w środku, to też nie wiesz. A teraz spadaj stąd, idioto jeden. Miałam tylko kilka tygodni na wakacjach na uczelni. Ja muszę być jeszcze szczuplejsza. Musiałam przejść na całkowity głód i wodę, ale to nie było trudne, ponieważ jedzenie wywołało jakiś niesmak. Będę szanowana jeszcze bardziej, a fanów będzie jeszcze więcej. Nadszedł dzień X. Otworzyłam drzwi uczelni i poszłam dumna z siebie. Ale z jakiegoś powodu ludzie wokół milczeli. Co się dzieje? Nagle ktoś krzyknął: ale ty skurczyłaś się! I natychmiast rozległ się dziki chichot, a chłopaki włączyli kamery swoich smartfonów. Zamknijcie się, jesteście po prostu zazdrośni o moją urodę i sylwetkę. Mam was w garści. Wkrótce otworzą usta ze zdziwienia, ale ja nawet na nich nie spojrzę. Po prostu muszę zrezygnować z wody i wtedy stanę się idealna. Przez kilka dni trzymałam taką dietę i nagle poczułam niezwykłą lekkość. Wydawało mi się, że prawie lecę. W czacie napisałam: przygotujcie się na spotkanie z nową mną. Zbliżając się do uczelni, zauważyłam na sobie mnóstwo spojrzeń. Wygląda na to, że zadziałało. Ktoś ze starszych uczniów zapytał, czy może się ze mną sfotografować. Oczywiście, że nie. Widziałeś się w lustrze? Nagle znikąd pojawił się Darek z ogromnym bukietem róż. Powiedział, że mimo wszystko jest gotów przyznać się do bycia kompletnym osłem, ale nic nie może zrobić ze swoimi uczuciami. Potem uklęknął i wyznał miłość. Byłam oszołomiona. Jak za pierwszym razem serce biło wściekle i nie mogłam oddychać równomiernie. Jaki on jest przystojny.
Wzięłam bukiet, ale nagle ogarnęła mnie taka silna słabość i on wypadł mi z rąk. Nachyliłam się, żeby podnieść kwiaty, ale wtedy ktoś wytoczył ogromne pudło i krzycząc: mumia powinna leżeć w sarkofagu, wepchnął mnie do środka. Wpadłam w ciemność przy dzikim śmiechu Darka i innych. Dalej było jak we mgle. Widziałam, jak Oliver biegnie, zabiera telefony, krzyczy, żeby wszyscy przestali streamować. Potem wezwał karetkę, próbował powrócić mnie do świadomości, ale ja nie reagowałam. A teraz stoję tutaj na oddziale szpitalnym obok mojego ciała i nie wiem, co będzie dalej. Oliver jest ze mną przez cały czas, gdy leżę w śpiączce. Często płacze, gdy głaszcze mnie po ramieniu. A ja byłam idiotką. Szukałam popularności, kiedy tak blisko była prawdziwa miłość. Jezu, jakżebym chciała to zmienić, gdybym tylko mogła się najpierw obudzić. Podobał Ci się filmik? Subskrybuj i polub. Wspieraj kanał. Dziękuję Ci.
Robiąc live'a na Instagramie, wyjęłam z łóżeczka niemowlaka, jednocześnie pokazując moim followerom mój idealny brzuszek. Zapytano mnie, w jaki sposób tak szybko osiągnęłam swoją idealną figurę po porodzie. Cóż, opowiem Wam o mojej super diecie w następnym live'ie. Wyłączyłam kamerę i z obrzydzeniem wręczyłam dziecko mojej niani Linie. Lina go odłożyła do łóżeczka. Śmierdzi. Kto w ogóle go urodził? Czy nie mogli urodzić ładniejszego dziecka? Nienawidzę dzieci, ale to jest teraz temat na topie, więc rok temu postanowiłam znaleźć zastępczą matkę. Ona wykonała całą brudną robotę, podczas gdy ja umieszczałam zdjęcia ze sztucznym brzuchem na Instagramie. Mówiąc o fałszywych brzuchach, poprosiłam Linę, żeby natychmiast je wyrzuciła, żeby zrobić miejsce w szafie na nowe ubrania i nie zapomnij posprzątać, ten dom jest pełen kurzu. Ale odpowiedziała, że tego nie zrobi, że ma inne obowiązki i że jest nianią, a nie sprzątaczką. Nie ma mowy. Sługa to sługa. Groziłam Linie, że ją zwolnię, jeśli natychmiast tego nie zrobi. Po tych słowach Lina posłusznie wyszła z pokoju. Do następnego live'a zostało kilka godzin, więc szybko założyłam krótki top, który odsłaniał mój jędrny brzuch. Wszystko szło świetnie, dopóki jeden z followerów nie zostawił komentarza. Buziaczki, twój brzuszek ma okropne fałdki. Jakie fałdki? Ale potem zalały mnie komentarze, że najpierw mam się spojrzeć w lustro, a potem streamować. Kompletnie mnie zatkało. Następnie szybko przerwałam live'a i powiedziałam, że mam problemy techniczne. Przerwałam video na żywo i ze strachem pobiegłam do lustra. Myślałam, że on mnie kłamał, ale nie, mój żołądek naprawdę wyglądał na większy i były tam paskudne, tłuste fałdki. Co to miało znaczyć?
Okej, uspokój się. Wygooglowałam, jaka może być przyczyna gwałtownego przyrostu masy ciała. Portal o niepozornej ciąży jako pierwszy otworzył się w wynikach wyszukiwania i kliknęłam na niego. Dawno nie miałam chłopaka. Cały czas wolny spędzałam na Instagramie. Ale czytając forum natrafiłam na szaloną informację, że pewna dziewczyna wpadła w ciążę w basenie. Może mi się dzieje to samo? Chodzę na basen. Włożyłam pierwszą bluzę, którą zobaczyłam i pobiegłam do lekarza. Lekarz wykonał USG i powiedział, że nie ma ciąży, ale w okolicy talii była lekka otyłość. Niewielka otyłość? Powiedziałam, że mam odpowiednią dietę i mam kilku służących, którzy wszystko dla mnie gotują. To nie mogła być prawda. Lekarz powiedział, że wielu pacjentów je przez sen, a potem nic o tym nie pamiętają. Wyszłam z kliniki i wszystko było zamazane. Czy straciłam umysł? Nie potrafiłam jasno myśleć. Chciałam to wszystko zrozumieć jak najszybciej, więc postanowiłam poeksperymentować i po prostu pobiegłam szybko do sklepu. Trzęsłam się jak galaretka. Z półki wybrałam słoik Nutelli. Chciałam zostawić go w lodówce i zobaczyć, czy z rana będzie otwarty. A co jeśli naprawdę w nocy chodzę do lodówki i zjadam jej zawartość? Dreszcze przebiegły mnie po całym ciele, jakby ktoś mnie obserwował. Hejterzy zniszczyliby mnie, gdyby się dowiedzieli, co ja kupuję. Ale jakaś dziwna laska przy kasie gapiła się na Nutellę, a potem na mnie. Po kilku sekundach krzyknęła głośno: Nancy Kiss też lubi czekoladę! Boże, to była ostatnia rzecz, której potrzebowałam. Rzuciłam pieniądze na ladę i zakrywając twarz rękami, dosłownie pobiegłam na parking. Ale ta szalona laska rzuciła się za mną i z telefonem w rękach. Nie, nie waż się mi robić zdjęć. Zostałam złapana na czyimś samochodzie i prawie upadłam, a alarm włączył się na całym parkingu. Po przebiegnięciu kolejnych 100 metrów znalazłam swój samochód. Ta laska nie była daleko. Usiadłam za kierownicą i wyjechałam, prawie ją potrącając. Kiedy wróciłam do domu, wyglądałam tak źle, że niania Lina od razu z niepokojem zapytała, co się stało. Biorąc głęboki oddech, opowiedziałam jej o szalonej kobiecie w sklepie. Lina przytuliła mnie i powiedziała, że to wina sławy. Lina też marzyła o spotkaniu się ze mną na ulicy. Teraz pracowała w moim domu. Wzięłam głęboki oddech i trochę się uspokoiłam. Dzięki Bogu ukryłam twarz przed tą followerką. Ale mój telefon nie przestawał dzwonić. Lały się komentarze jeden po drugim. Setki użytkowników zaznaczyło mnie na jakimś zdjęciu. Z niepokojem zobaczyłam wiadomości i zobaczyłam siebie od tyłu. Bluza, którą przypadkowo złapałam, okazała się markową bluzą z moim pseudonimem na Instagramie. Nancy Kiss. Ale to nie było najgorsze. Najgorsze było to, że na tym zdjęciu wyglądałam grubo. Bardzo grubo. Napisali, że jestem po prostu grubasem, a moja dieta była niby całkowitym oszustwem. Moi followerzy zaczęli przestawać mnie śledzić. Mój Instagram coraz bardziej był pusty. Moje życie waliło się na moich oczach, a mój brzuch robił się coraz większy. Nie wiedziałam, co się dzieje.
I doprowadzało mnie to do szału. Leżąc w łóżku, nie pierwszy raz w życiu przeglądałam swój profil na Instagramie, ale zamiast tego miałam nadzieję, że zasnę i zapomnę o tym całym koszmarze. Całą noc śniło mi się, że spuchłam jak wielki balon, aż wreszcie pękłam. Ten dźwięk mnie obudził. Na czole miałam lepiący się zimny pot. Wstawając z łóżka od razu spojrzyłam na swój brzuch. Już naprawdę wyglądał jak brzuch kobiety w ciąży. Pobiegłam do lodówki, ale Nutella była nietknięta. Wtedy zobaczyłam nieodebrane połączenie od Johna, mojego agenta. Próbując nie panikować, oddzwoniłam. John był miły, ale próbował się dowiedzieć, dlaczego moja bluza z moim pseudonimem jest tak ciasna na bokach. Moja wymówka była, że to wina konta, a bluza skurczyła się w praniu. John przypomniał mi o swojej obietnicy na live'ie, którą złożyłam moim followersom. Za 3 dni miałam porozmawiać o swojej diecie na streamingu i z reprezentatorami reklamowymi. 3 dni przed live'em. Trzeba było coś zrobić z tym brzuchem. Ćwiczyłam i piłam tylko gorącą wodę, którą Lina zostawiała pod moimi drzwiami. Ale bez względu na to, jak bardzo się starałam, było coraz mniej followerów, a ja stawałam się grubsza i grubsza. Wkrótce nie będę mogła nawet założyć dresu. Kiedy byłam kilka godzin przed live'em, zdałam sobie sprawę, że moje metody nie działają. Następnie pobiegłam do sklepu z bielizną modelującą. Instagram nie przynosił dochodów od tygodnia, ale na karcie wciąż było trochę pieniędzy. Kupiłam także ogromny gorset. Nie mogłam uwierzyć, że kupuję to dla siebie. Kiedy wróciłam do domu, zasznurowałam się tak mocno, że ledwo mogłam oddychać, ale wciąż walczyłam z moją najszerszą bluzą z kapturem. Byłam kompletnie załamana. Ale zebrałam siły, wybrałam dobry kąt i zaczęłam live'a na Instagramie. Gdy tylko nadawałam transmisję na żywo, hejterzy natychmiast bombardowali mnie komentarzami, że mam brzuch i że nie mam mózgu. Byli wściekli, że postanowiłam pojawić się na Instagramie w takiej formie. Napisali, że są mną rozczarowani. Nie mogłam się powstrzymać i zaczęłam płakać. W następnym pokoju dziecko natychmiast zaczęło krzyczeć. Lina wyszła i powiedziała mi, że zawsze jest szansa, żeby wszystko naprawić. Może po prostu musiałam zmienić swoje nastawienie. Krzyczałam, że została zatrudniona po to, aby sprzątać, a nie żeby się wymądrzała i że ma wyjść natychmiast. Kiedy wyszła, usiadłam przy laptopie, żeby się uspokoić, żeby zagrać sobie w strzelankę. Wow, widziałam kilkanaście listów od reklamodawców. Wreszcie się pojawili. Ale tam były doniesienia, że wszystkie moje umowy zostały ostatecznie rozwiązane. Skończyły mi się pieniądze. Drżącymi rękami zadzwoniłam do mojego agenta. Co mam teraz zrobić, John? Milczał, a potem z westchnieniem powiedział, że musi przestać ze mną pracować. Też mnie zostawiasz? Na to sarkastycznie pogratulował drugiemu dziecku i odłożył słuchawkę.
Potrzebowałam trochę luzu, więc poszłam na spacer. Nie wiem, jak długo wędrowałam po mieście, ale kiedy wróciłam do domu, zobaczyłam, że drzwi do mieszkania były szeroko otwarte. Gdzie była Lina? Cholera! Jak mogłam zapomnieć? Sama ją wyrzuciłam. Mieszkanie było kompletną ruiną. Wszędzie porozrzucane były ubrania, trochę śmieci i brudnych pieluch. Zapach był po prostu okropny, aż z pokoju pojawił się rozdzierający płacz dziecka. Co mam z tym zrobić? Pobiegłam do dziecka tak szybko, jak mogłam. Leo, co się z tobą dzieje? Próbowałam go nakarmić i nagle zdałam sobie sprawę. Był taki mały i bezradny. Zaczęłam cicho płakać z rozpaczy i uświadomienia sobie nowego uczucia. Mój Boże, to było moje dziecko, chociaż nosiła go inna kobieta. Jak mogłam być aż tak obojętna? Nagle Leo wyciągnął do mnie ręce. Moje serce podskoczyło. Zdałam sobie sprawę, że teraz byliśmy sami i tylko mieliśmy siebie nawzajem. Przytuliłam go mocno do serca i szepnęłam delikatnie. Leo wydawał się zrozumieć i uśmiechnął się smutno. Po kilku tygodniach nie wyobrażałam sobie życia bez Leo. Opublikowałam też z nim zdjęcia, ale zapomniałam o zaciągnięciu followerów. O dziwo moja publiczność zaczęła się rozwijać sama. Zarazem mówiąc, dość szybko schudłam. Nadal nie rozumiem, co się stało z moim brzuchem. Pewnego dnia karmiłam Leo i zobaczyłam komentarz pod swoim zdjęciem na Instagramie. Lina była na awatarze. Napisała, że cieszy się, że zrezygnowałam z fałszywego życia. Lina przyznała się pewnego razu, że codziennie dodawała do mojego pożywienia wysokokaloryczne suplementy. Tak szybko utyłam! Byłam wściekła i chciałam jej coś napisać bardzo okrutnego. Ale w końcu to Lina sprawiła, że zrozumiałam, że to nawet gdyby wszyscy ludzie na świecie się ode mnie odwrócili plecami, nadal bym miała ku swojego boku najpiękniejszą osobę na świecie, mojego syna Leo.